Jeszcze tam jakieś poprawki i konie ruszyły. Tym razem równy start, poprowadziła Musical Parade przez moment, ale Faster Than Light jest blisko niej. Na razie te dwie klacze. Dość zwarta grupa. Ostatnia w tej grupie jest Ricordami. A tam już Bergama poszła na pierwsze miejsce. Bergama prowadzi, druga Musical Parade, trzecia Faster Than Light. Dalej czwarta Kundalini i stawkę zamyka Ricordami. 1400 metrów do celownika. Cały czas Bergama jest pierwsza, ona dyktuje tempo, na drugim miejscu Faster Than Light, na trzecim galopuje Musical Parade. Blisko jest Ricordami, ostatnia w tej chwili Kundalini. Do celownika jeszcze pozostało około 1200 metrów. Nic się nie zmienia. Prowadzi Bergama. Druga jest w tej chwili Ricordami. Faster Than Light się troszeczkę cofnęła. Tam jest już bliżej Kundalini. Musical Parade. Ostatnia Faster Than Light. Przed wyjściem na prostą nadal Bergama i blisko niej Ricordami. Ricordami po zewnętrznej próbuje wyprzedzić Bergamę. Jednak klacze wszystkie są w dość zwartej grupie. Za chwilę wyjście na prostą. Ta Bergama troszeczkę zarobiła. Jest w środku Musical Parade. Ale ciągle tutaj pierwsza Ricordami. Polem doskonale finiszuje Kundalini. Kundalini 400 metrów przed celownikiem. Ona zeszła teraz troszeczkę do kanatu. Tam Faster Than Light dobrze finiszuje przy barierze. A więc Kundalini, Faster Than Light i jeszcze Musical Parade. Te trzy klacze do celownika 100 metrów. Kundalini, Kundalini zdecydowanie pierwsza, Musical Parade, Faster Than Light, przepraszam, będzie druga, Musical Parade trzecia i dwie klacze teraz Ricordami oraz Bergama.